Czy można to nazwać, że to są dziwne rzeczy z Action? Proszę mi nie wysyłać pozwów. Dziękuję. Na czym mam się skupić? Cena? Zastosowanie? Przetestowanie?
Tak.
To są rzeczy, których myślisz, że wcześniej nie widziałem.
Mogłeś niektóre widzieć.
Ile ich jest?
6.
6 rzeczy z Action. I jest siódma! Od razu pokażę. Przemo wchodzi i mówi, ty zobacz, co znalazłem. Ja dzisiaj tego nie będę testował. Pytanie do was. Jak będziecie chcieli odcinek, czy jestem w stanie coś wyciągnąć na wędkę za...
18 zł.
Dajcie znać w komentarzach. Jak będzie dużo tych plusików pod łapką, jeżeli tak chcemy test wędki za 18 zł, będzie miało dużo lajków, to zrobię. Dobra, jestem ciekaw. Coś innego, bardziej rozrywka. Pobawmy się trochę, pobawmy się. Potestujmy te rzeczy. Show me what you got. Okej. Jest tego, strzelam z 10. Konstrukcja, gumka plus... Taka gra kiedyś była. Kojarzycie? Kojarzysz to?
Wiem, o co chodzi, żeby tak.
Ja bym chciał kiedyś takie gry z PRL-u przetestować. Ja pierdziu, tam były te jajeczka, co trzeba było wilkiem łapać. Tam było właśnie... O! Ja to kupię i zrobię z tego odcinek. Wydaje mi się, że to jest bardzo tanie, że to wszystko mogło kosztować dychę, bo holenderska sieć sklepów, których jest ponad 2100 w całej Europie, czy może nawet na świecie, zamawia to masowo, hurtowo, więc przez to są tak niskie ceny.
No.
To jest zastosowanie już widzę pierwsze. Jezus Maria, jak poszło! Dobrze, żeś nie dostał, przepraszam. Ja myślę, że to może być, jakbyś chciał coś związać.
No to są linki do mocowania. I cena koło dychy.
Myślę, że to może być koło dychy.
6,50.
6,50. Zaliczysz mi?
O.
Na łódkę się przyda. Fajne. Coś trzeba szybko zamontować, chwycić. Fajne. Dziękuję, Przemek. Za 6,50 będę korzystał. To powiem ci. Zobaczcie. Jest jakieś ramię. Ja podejrzewam, że to może się można montować pod stołem, ale daleko to nie wyjdzie. Ograniczone jest to tym, czyli to jest tak i żeby się coś wysunęło. Tak? Żeby się coś wysunęło. Intrygujące. Bardzo mi się tym jest rozkmina. Tak? I nie wiem, lampkę przyczepić obok?
Magnes przyklejasz do etui od telefonu.
O, poczekaj, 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 bo muszę tu jakąś konferencję sobie... O, odsuwam tu, bajer.
Ta pogoda.
Dobrze, no specjalnie pogodę dałem. Kończę. Pach, pach. Wydaje mi się, że chyba będę korzystał.
Tu spotkanie na Zoomie, a tu YouTube w tle.
Ale badziew! Kurna, że to ktoś wymyślił i to ma jakieś zastosowanie.
I to jest metalowe, żeby było najlepiej.
No, ale jakość wykonania tu prestiżowo to wygląda.
No.
Przeszło test. Fajne, zostawiam to. Fajne, fajne zakupy, Przemek. Super. Dobrze mi idzie. Nie idzie mi jakoś tragicznie. Czy to było najtrudniejsze?
Nie. To masz teraz drugą zabawkę.
A miałem mówić, że jest mi gorąco. Wentylator na biurko. Tu, żeby szefuncio mógł się... A, i tu tylko nie na biurko, ale to może być... A, to może być do samochodu też. Nie działa. Zepsute. Jest włącznik. Teraz w ogóle byłem w Rzymie. Prawie 40 stopni i widziałem, że dużo Azjatów chodzi z takim wiatrakiem na szyję. Takie wygląda to jak słuchawki, takie większe i tu po prostu oni się cały czas chłodzą. Jak byłem w Kaplicy Sykstyńskiej, to zazdrościłem, że coś takiego mają. W porządku, jak ktoś nie ma klimy w aucie, okej, dobra. Niemniej jednak zwykły gadżet. Tak, żeby wywołać dodatkowy obieg, fajne. W kamperach gdzieś, no tanizna, no ale za 15 zł, jak za 15 zł plus 3 zł, w porządku.
Ale plastik chiński straszny. 18. 18.
Wash and go. To był trzeci produkt.
To był trzeci. Ściągnąłem etykietkę, bo było napisane, co to jest.
Pachnie jak płyn do spryskiwaczy albo płyn do dezynfekcji rąk. Nie, nie, tu już słyszę, że kamery nie, nie, nie. Nic nie wiem. Wiem, że jest niebieskie. Niebieskie są płynem do spryskiwaczy, więc powiedział, że to jest płyn do spryskiwaczy, ale poszedłbym jeszcze krok dalej. Wydaje mi się, szanowni widzowie, ale słuchajcie, że to jest niewidoczna wycieraczka.
Napisane jest anti-fog spray.
Geniusz!
Spray przeciw parowaniu szyb.
Aha, przeciw parowaniu szyb. Ale byłem blisko.
Blisko.
Bardzo blisko.
Także proponuję zagotować wodę w czajniku, w łazience lustro. Zobaczymy, czy zaparuje.
Strzelałbym, że to też jest w okolicach 15 zł.
6,20.
6,20. Jak działa, to spryskam całą chatę, wszystkie lustra. Zaraz zobaczymy.
Wszystkie szyby.
Nie, bo chcę na lustrze sprawdzić.
No tak, tak, tak.
To najlepiej będzie widać. Idziemy pryskać połowę lustra. Chodźcie. Prawa część, spryskujemy.
Czytałem instrukcję, trzeba przytrzeć szmateczką. Kto czyta instrukcję dzisiaj? Ile to kosztuje?
6,20.
6,20. No to to nie jest kit, to jest hit. Nie wiem, jak długo jeszcze będę to trzymał, żeby mieć świadomość tego, że to działa, ale jest zajebiste. Spryskuję całe. Ale jeszcze jakby to było hydrofobowe, w sensie takim jakby na tym się jeszcze...
Jak wycieraczka.
Kurde, już popryskałem. Chodźcie do góry, u góry jest drugie lustro, sprawdzimy dalej. Może uwielbiam takie odcinki. Piszcie, czy wam się to podoba. Jestem kurna, ja się odnajduję w czymś, jakimś testowaniu takich głupich, prostych rzeczy, ale mnie to jara. Za 6,50 minus 30 groszy można naprawdę fajną rzecz kupić. Teraz sprawdzam, czy to tworzy barierę hydrofobową, że tak naprawdę taką niewidoczną wycieraczkę. Wiesz, dużo rzeczy zostaje wynalezionych przez przypadek na przykład, nie? Smutek. Dobra, koniec testu. Czyli tu przez przypadek niczego nowego nie wymyśliliśmy, ale już mi się podoba. Musiał sobie kupić 100 takich gadżetów, a jak przecieram, jest tutaj tak szybciej. Więc coś tam ona robi. Dobra, dziękuję bardzo za 6 zł 50 groszy minus 30 groszy. Bardzo fajny produkt. Teraz, dobra, 6,20. Dziwna. Bardzo dziwna taśma. Bardzo dziwna taśma. Mogę to otworzyć?
Możesz, ale lepiej nie. Na razie.
To to otworzę.
Klasyka.
Ciekawa taśma, ale ja już się domyślam tym moim małym móżdżkiem, co to będzie, szanowni widzowie. Czarna taśma, z jednej strony zabezpieczona dodatkową folią, pod którą podejrzewam kryje się klej. I to będzie jakiś turbo silny klej. I podejrzewam, że to jest jedna z tych takich taśm. Jeszcze biorąc pod uwagę strukturę, ona jest bardzo śliska, przypomina mi taką bardzo wytrzymałą taśmę. Uważam, że to jest... Tak chyba będzie. To nie jest żadna izolacyjna. Do zaklejania dziur. Taka wodoodporna jest na pewno. Ja bym ją zastosował, gdybym miał gdzieś przedarty basen. Tu. Myślę, że to około 20 zł może kosztować.
8 zł.
8 zł?
Zamiast 50.
Naprawdę?
Tak. Bez grosza, okej, niech będzie.
No ale co? Basenu ciąć nie będę, ale butelkę przetnę. Mamy nagle taką sytuację, że przychodzą do was dzieciaki na basen, wchodzą z nożami, przecinają wam basen. No kurna, trochę niekontrolowane to zrobiłem.
Nie w tym miejscu. I weź to delikatnie dociskaj. Dociskaj delikatnie, żeby było, że wiesz, dramaturgia leci, a tu muszę odkleić to. A, gdzie to leci?
Tu.
Test?
No gdzieś tu przecieka. Coś źle tu jeszcze przykleiłeś. Gdzieś tu wypierdziela.
W dupę jeża. Moje nowe przekleństwo ostatnio. Już nie kurczę, albo ja pierdolę, tylko w mordę jeża. Ale się przywaliło mocno. Ale chwyciło. Na pewno zostanie to w moim garażu, bo uważam, że warto coś takiego mieć, posiadać. Za ile?
8 zł.
Za 8 zł.
Zamiast 50 tak.
Wniosek? Jednym kawałkiem taśmy nie przykleicie. Poczekaj, bo to już wygląda źle. Idę po nową butelkę. To już mam kilka wniosków. Zobaczcie, jak szybciutko tutaj do jakichś wniosków doszło. Na tych perforowaniach butelki w tym miejscu ta taśma nie chwyci. Tylko na gładkich powierzchniach. Robimy bubę tutaj. Taka buba, znacząca buba. Chyba powinno działać, nie? Hit, hit czy kit? Dupa. Gówno. Nie kupujcie tej taśmy. Nie no, nakleiłem i to tak w miejscu takim pośrodku. Wodoodporna taśma idealnie nadaje się do tymczasowego zatrzymania wycieków z mocnym klejem do zasady pod wodą oraz na szorstkich i brudnych powierzchniach. No, na tych szorstkich powierzchniach to na pewno się nie nada. Może jest warta te 6 zł, czy tam 8 zł, 6 plus 2 zł, ale chyba jest rzeczywiście tymczasowa.
8.
Myślę, że jeżeli chodzi bez takiego jakiegoś...
Bez ściskania.
Tylko z drugiej strony, jak masz dziurę w basenie i zrobioną, to tam jakby nie było, jest ciśnienie jakieś. I tu widać, że delikatne ciśnienie powoduje to, że od razu jednak nie trzyma to za bardzo.
Tylko to w sumie naciskając odkształcasz pojemnik, w którym to się znajduje.
No nie, bo ja... Tu jest nasza rana.
No tak.
Tu jest nasza rana i ta taśma przylega cała do powierzchni, więc...
Więc jakby trochę mniej ciekło.
No,
Ale jednak nie.
wiesz, no nie udaje, no przyciskam, nie? Ogólnie fajny wynalazek, jakby to kapkę lepiej działało, byłoby fajnie. Idziemy dalej. Czyli to był piąty produkt.
Dobra. To został nam ostatni.
I został nam ostatni produkt. Torpeda! Znaczy to jest fajne remedium na Nagły problem z dźwiękiem. To są mikrofony bezprzewodowe na USB. Jedna matka i dwie pchełki. 45 zł. 22 zł. Dwa mikroporty bezprzewodowe z odbiornikiem, z wejściem typu USB typu C. Tylko ja nie mam iPhone'a z wejściem USB typu C. A ty masz?
Mamy MacBooki z wejściem USB typu C.
Sparowane na pewno są, bo tu mi
Znaczy mi go widzi laptop.
pali się na zielono.
Zobaczymy jeszcze tak.
Podłączyliśmy go pod lapka, bo nie mamy telefonu. Pięty jest dźwięk. Możemy tutaj położyć tego Maca. Połóżmy go, żeby jako dowód dać Wam, że w tym momencie jest tutaj podłączone. Widać. Jest podłączona matka, czyli odbiornik. Mamy dwa mikroporty. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj. I teraz kwestia jest taka, że producent chwali się, że jest zasięg do 20 metrów. Ten zasięg za bardzo nie obchodzi jakość, ale zaraz to sprawdzimy, bo istotne jest dla mnie przede wszystkim jakość tego nagrania oraz jak długo taka bateria trzyma. Bo jeżeli to jest bardzo lekkie, bo jest lekkie, może ważyć z 15 gramów, jeżeli to trzyma pół godziny, no to nie, to skórka za wyprawkę, nie opłaca się. A jeżeli to trzyma z godzinę, to jako taka alternatywa w razie przy nagraniach przy dużej ilości osób, żeby kogoś było lepiej słychać, może fajne. Rozwala mnie cena, 22 zł. Dobra, sprawdzamy.
Tak, przede wszystkim, żeby pokazać, że też się nie zgrywa z MacBooka, tylko że idzie z tych, to żeby pójść za drzwi i żeby to...
Więc wychodzę i teraz też będę do Was mówił. Wyszedłem, zobaczę to swoje lustro, czy jest zaparowane, czy nie, ale już teraz jestem w łazience. Wchodzę tutaj do siebie do salonu, już powinno być mniejsze echo, odległość, mam dwie ściany i z 10 metrów. Dobra, wracam. To brzmi jak gofry numer 4, proszę. Już wiem wszystko. Szkoda. Było tak blisko. Za 22 zł. No nie nadaje się to do nagrań YouTube'owych w ogóle. Za 20 zł to macie trzy takie mocowania, nie? Więc uważam, że to jest bardziej kit niż hit i szkoda. No na pewno nie jako alternatywa. Gdyby padło mi dzisiaj to już bym wolał do wody mówić. To już do wody by lepiej zgarniało, z całym szacunkiem. Co według mnie jest badziew? Mikroport. Fajne, ale badziew. Nie kupujcie tego. To fajne. Po dłuższym zastanowieniu, jak coś wkładam do torby, to by mi się zahaczało, pewnie to by mi odpadło, porobiło badziew.
Dlatego to musi być na stałe przyklejone.
Na stałe. Ja nie chcę na stałe. Taśma.
Mega kryzysowa. To już myślę, że lepiej pójść do Leroy Casto i tam kupić coś, co nie kosztuje 6 zł plus 2, tylko zainwestować coś, co kosztuje 20.
8.
Wentylator to będzie trzecie miejsce. Są miejsca, w których na pewno obieg tego powietrza wyrzucanego przez ten super wydajny wirnik by się przydał. Gdzieś do roboty przy tym, w jakimś samochodzie, który tej klimatyzacji nie ma, a przydałoby się, żeby coś do szopy, no do jakichś takich roboczych rzeczy.
Do szopy? A do szopy?
Cicho to też nie chodzi, ale no jest ciepło, trzecie miejsce, myślę, że może się przydać. Na drugim miejscu dam to. Tak przewrotnie, ale żeby coś fajnie zamontować na szybkości za te pieniądze, nawet to obciąć i coś zawiązać. No to widzę już dużo zastosowań. Nie, no to sorry, to też jest badziew. <laughs> Wycofuję swoje słowo. To będzie hit. Uważam, że w zimę przy jeździe samochodem, gdzie parują nam szyby, fajne, w samochodach, w domu sprawdzone na lustrze, przydatne. Nie wiem, jak długo to będzie się trzymało, ale to polecam. Tylko wiecie, ta półka na razie jest taka bardzo budżetowa. Piszcie, czy chcielibyście zobaczyć jakieś testy bardziej takich wyrafinowanych rzeczy. Nie wiem jakich. Napiszcie w komentarzach, jakiej byście chcieli. Ja się do tego dostosuję. Bardzo dziękuję za dzisiaj, dziękuję za przygotowanie. To co? Widzimy się w następnym odcinku, a ja lecę dalej kręcić materiały dla Was. Na razie, pa, pa. Ja już tu kurna sprzątam, zanoszę rzeczy, narzekam na taśmę, mówię, że syf, badziew.
Narzekasz na taśmę.
Chyba muszę się z nią przeprosić. Bardzo cię taśmo TCX Waterproof Tape 50 mm. Bardzo tą firmę też bardzo chciałem przeprosić. Zajebiste robicie taśmy. Bez jaj. Chwyciło.
Czy
Ściskam, żeby nie było.
po prostu potrzebował?
I byłem na siłowni. Jakaś jedna kropla, ale to naprawdę mocno ścisnąłem. Zmieniamy miejsce. Ex aequo. A co tam? Niech mają. Spodobało się i chcesz więcej? Żaden problem. Na lewo najnowszy film, z prawej moja propozycja dla Ciebie. Pamiętaj, Team Łukasz zawsze subskrybuje.